W tym zadaniu musimy ustalić, ile różnych pierwiastków ma następujące równanie. Ile różnych pierwiastków, czyli inaczej mówiąc, ile różnych rozwiązań ma to równanie. W takim razie spróbujemy je po prostu rozwiązać. Żeby je rozwiązać, to musimy pozbyć się kresek wartości bezwzględnej, musimy opuścić wartość bezwzględną i żeby móc to zrobić, to musimy rozpatrzyć to równanie w dwóch przedziałach. W sytuacji, gdy wyrażenie pod wartością bezwzględną będzie dodatnie, a tak będzie, jeżeli x będzie większe bądź równe cztery, oczywiście też dopuszczamy tutaj sytuację, kiedy jest równe zero. Wówczas wartość bezwzględna nie zmieni znaku tego wyrażenia. Wartość bezwzględna z czegoś dodatniego to dalej ta sama dodatnia liczba. Czyli w takim przedziale dla x-ów większych bądź równych cztery to równanie będzie w postaci trzy x plus, no i opuszczamy po prostu wartość bezwzględną jak zwykły nawias, x minus cztery, nie zmieniamy znaku, równa się zero. No i rozwiązujemy w tym przedziale to równanie trzy x plus x to cztery x równa się minus cztery na prawą stronę to będzie cztery, czyli x jest równe jeden. Czyli mamy jedno rozwiązanie, ale niestety nie należy ono do tego przedziału. Nie jest większe bądź równe cztery, możemy napisać nie należy do dziedziny. Nie jest to dobre rozwiązanie tego równania. Sprawdzamy teraz drugi przypadek. Wtedy, gdy x będą mniejsze od czterech, czyli wtedy, gdy wyrażenie pod wartością bezwzględną jest ujemne. Opuszczamy je wtedy ze zmianą znaku, czyli będzie minus x i plus cztery. Zmieniamy znak temu wyrażeniu. Stawiamy przed nim minus, oczywiście zmieniamy znak zarówno x, jak i tej minus czwórki na przeciwne. To się równa zero, czyli mamy trzy x minus x to jest dwa x, po prawej stronie minus cztery, po przeniesieniu na prawą stronę mamy minus cztery, czyli x jest równe minus cztery na dwa, czyli minus dwa. Sprawdzamy, że to rozwiązanie siedzi w tym przedziale, czyli to jest dobre rozwiązanie tego równania. Nas pytają o to, ile mamy tutaj rozwiązań. Oczywiście tylko jedno rozwiązanie, czyli poprawna jest odpowiedź B.